Siemanko, w tym odcinku będziemy sobie oglądać różne jakieś filmy takie straszne. Ale zanim przejdziemy do odcinka, to pamiętaj o łapce w górze, o subskrypcji tego kanału, również tego kanału mojego drugiego o nazwie Jan Flisek. Więc co, przejdźmy już do odcinka. No dobra, to zacznijmy.
John z kanału Exploration Unknown prowadzi śledztwo na starym opuszczonym dworze w Kolumbii Brytyjskiej, Kanada. Na całej posiadłości wykryto bardzo tajemnicze ruchy. John zaczął przeszukiwać dom po dosłownie kilku chwilach. Słyszał jakiś dziwny dźwięk piętro niżej. Udał się tam, aby zmierzyć się ze swoim strachem. Chodził z pokoju do pokoju, ale niczego nie znalazł. Był tym faktem zdziwiony, ale dosłownie kilka sekund później zaczyna słyszeć ten sam dźwięk piętro wyżej. Wrócił się tam, ale gdy wchodził po schodach, ktoś albo coś zaczęło krzyczeć, więc postanowił uciec z budynku.
My keys are making noises.
Według mnie to nie jest straszne.
There's freaking somebody down there, dude. Come on, quit messing with me. I'm just trying to freaking... I'll leave. There's somebody sitting here. Guys, I've got myself in a bad situation.
Te filmy, które będą na tym nagraniu, one...
Oh, jeez.
Ja ich wcześniej nie widziałem i to wszystko nie jest ustawiane.
All right, guys, I'm gonna head downstairs. I'm scared to death right now. Hello? I don't see anybody.
Co, nic się nie dzieje.
Hello? It's floor open. Oh my God, freaking hello? Is there somebody here?
Nic się nie dzieje, słabe trochę.
I'm not here to bother or rob anything. I was just here exploring.
Myślałem, że coś...
I thought it was a bad... To bother or rob anything.
Co?
I was just here exploring. I thought it was a bad...
Kto to krzyczał?
Oh God! Oh God! Oh God! Oh shit!
Szczerze, trochę się wystraszyłem. Nie wiem, czy to krzyczał jego znajomy, czy to krzyczał serio ktoś nie wiadomo kto.
Oh God, turn off. Oh my God. It's freaking terrifying.
Powtórzmy sobie to jeszcze raz.
Here exploring. I thought it was a bad... Rob anything. I was just here exploring. I thought it was a bad...
Jednak nie, nie, nie.
Freaking paranoid. Just play.
No, następny ten cmentarz, następny ten.
Na kanale Łowcy Duchów Franco TV pojawił się film trochę inny od reszty. W tym odcinku był na nawiedzonym cmentarzu i myślał, że jest on całkowicie sam, ale się mylił. Jakaś stara kobieta siedziała w jednej z krypt, był bardzo zdziwiony i poszedł z tamtego miejsca. Wrócił się kilka minut później, ale już jej nie było. Następnie chodził po innej części cmentarza i zobaczył ją znowu, tym razem siedziała na kamiennej ławce i patrzyła się na płytę z imionami zmarłych. Franco spytał się jej kilka razy, czy może jej w czymś pomóc, ale ona tylko się na niego spojrzała kilka razy Zastanawiał się nad tym, czy nie zadzwonić na policję, ale postanowił opuścić tę okolicę.
No co siedziała sobie, co?
You can see so much more now with the night vision.
No mogło sobie siedzieć?
It's ridiculous. Hold on.
Chodzi o tę postać tam tutaj, tam gdzieś tam, gdzie, o którą postać tu chodzi?
Just heard a noise. I literally just heard a noise down here.
O tę osobę chyba chodzi. Ale ona nie wygląda tutaj na starą.
Holy crap.
Się nie patrzy w ogóle na nas. Myślę w naszą stronę.
There's somebody legit inside the room.
Patrzyła się w tą drugą stronę, mi się wydaje.
Holy crap. The thing that gets me is that I didn't see anybody <laughs> go into that room. I don't even see anybody else here. Like, there's no cars here. Usually you see cars and then it's like, okay, let me settle down.
Więc...
There was a woman literally inside this room.
No chyba bez tego to trochę słabe. O, chyba coś siedziała ta kobieta.
I literally have goosebumps right now. Wait. Oh my god.
I co, to ona tutaj siedzi? To jest ta sama osoba tutaj? No i coś tam takiego.
She's right there.
Już muszę przebrać. Oglądajmy dalej.
That's the lady I saw.
No to coś tam takiego strasznego.
It's an old lady.
Siedzi sobie kobieta na cmentarzu. W nocy. W sumie nie wiem, kto normalnie siedzi w nocy na cmentarzu.
Hello? Ma'am. Do you need help?
Nie straszne?
Do you need help?
Jeszcze niech mi powiedzą, że to daje duch był.
Yeah.
Może zmienimy ten...
Not doing that. I don't know if I should call the cops or call somebody.
Przełączymy to na kamerę, żeby to było bardziej widać.
That was creepy. Holy. She's literally just standing there.
Dobra, jak to zrobić?
She's sitting over there, but I think she's prey.
Dobra, mamy.
I don't even want to bother her because this is a graveyard.
Nic się nie idzie.
But that is insane.
Znowu reklama. Dobra.
Oh my god, that gave me goosebumps. I didn't think I was going to come across somebody. Not at this time of the night.
Do you need help?
Wózek.
Jednej późnej nocy pewien mężczyzna jechał ciemną ulicą gdzieś w Rosji i zobaczył, jak ktoś prowadzi na środku drogi wózek dziecięcy. Następnie zaczął powoli wycofywać, ale ten ktoś zaczyna go gonić.
Ciekawe, gdzie niby znalazłby jakiś wózek na ulicy, szczególnie w nocy. No nie wiem. Czemu? I jak? Jest to możliwe. Znaczy możliwe na pewno, ale kto normalny prowadzi wózek w nocy? Znaczy to jest Rosja, więc czego się można spodziewać. No i co? Nie może jeszcze walnie. No nie. To normalne na ulicy prowadzi wózek jeszcze na środku ulicy. To jest jakieś chore według mnie. To nie jest normalne. Aha. Nie ma czego rozjechać. Przecież to nie są ma za różnica, czy zejdzie go, czy nie. Mniej osób będzie na ziemi. <laughs> No teraz tam pojedź do lasu, no. Brawo ty.
Todd z kanału o duchach Holy Walkers robi challenge, że wytrzyma całą noc w rzekomo nawiedzonym sklepie z samochodami, zwany też Ghost Garage.
Nie. Nie.
Noc zaczyna się trochę strasznie, z kilkoma dziwnymi incydentami. Kilka godzin później słyszy rozpraszające dźwięki, które brzmią jak jakaś inna osoba chodząca po budynku. Tłumaczy wszystko, co się tam działo, aż usłyszał, jak ktoś wchodzi do budynku. Todd jest przestraszony, zwłaszcza że ktoś zaczyna uderzać w drzwi, gdzie on się ukrywa. Postanowił być cicho i ten ktoś odszedł, pozwalając mu wyjść.
Say goodbye to the offices. I keep hearing noises like from the garage area. It's kind of freaking me out. And I don't know, I'm kind of wigging out a little bit because I feel like, what the frick was that?
Ten film trwa 13 minut, o. Dobra. No, nie jest.
I feel like there might be somebody in here, and I'm not really sure. I can hear someone.
Kurde, kolejna reklama. Dobra, zaraz będziemy kontynuować tamten ten. Co tak ciemno jest? Potem nie. Co? Co ja tak? To mnie coś nie łapie tym.
Guys, I'm hearing someone in here. I'm hearing someone in here. It's not good.
Teraz zrobimy trochę inaczej.
I'm gonna turn around this way. I gotta be quiet, guys. I just heard someone in here.
A to trochę rozjaśnić. Nie ta strona, to ta strona, nie? To nie wiem, czy to się... Chodźmy trochę tak.
Guys, there's somebody in here for sure. 100%.
Nie wiem, czy się coś zmieni.
Got this light on. I'm trying to get in.
Wreszcie otwórz rzecz to. Tam nikogo nie ma, chyba jego kolega jest, nie wiem. To mi się wydaje być sfałszowane. Coś... Nie, coś mi się nie, coś mi tu nie gra w tym filmie. Się da się trochę trzyma. Chwila. Oglądajmy dalej.
But they're still in here. I think they left, but I'm not sure. We're just gonna ride this out, guys.
Najlepiej jest w tej pozycji według mnie. Sąsiedzi. Co się...
Dominic Mancuso i jego partner wprowadzili się do swojego nowego domu niedaleko Waszyngtonu. Nie wiedzieli, na jaki koszmar się piszą. Ich sąsiedzi zaczynają zachowywać się dziwnie i go śledzą. Nie tylko byli to sąsiedzi z jednej strony. Z drugiej zachowywali się tak samo dziwnie, robiąc zdjęcia ich posesji, wchodząc na nią i patrząc nie wiadomo na co. I na tym się nie skończyło. Ich sąsiedzi założyli piskliwe alarmy, które były włączone przez cały dzień. Po kilku zgłoszeniach policja zareagowała i zmusiła sąsiadów do usunięcia ich. Wciąż to ich nie zatrzymało. Wchodzili na ich posesję przed domem i robili dziwne dźwięki. Na końcu nie wytrzymali presji i wyjechali, sprzedając ten dom.
Aha. Już kolejna reklama. Już przesadzam się wydaje z tymi reklamami. To ma być straszne. Aha, też moja babcia była straszniejsza. Chociaż w ogóle nie była straszna.
It's kind of a noise complaint, I guess it would be a noise violation, but it's that's not. There's no reason why you have So and I don't.
Myślę, że przewinę trochę. Powinien się chyba zmienić film, bo ten już jest nudny, więc widzimy się, jak już zmienię film.
Do oglądania. YouTuber Mike Stansen w 2009 roku kempingował ze swoją żoną i kilkoma przyjaciółmi.
Okej.
Na początku kempingu, gdy wszystko rozłożyli, zobaczyli coś dziwnego.
Dobra.
Grupa ludzi rozmawia ze sobą, gdy usłyszeli odgłos.
Nie.
Na początku z tego żartowali, ale potem stworzenie wskakuje na dach ich kampera. Jak myślisz, co to jest za zwierzę? Nieznane stworzenie czy fake? Na moje ich reakcje są autentyczne.
Zobaczmy.
Kilka osób obejrzało to nagranie i się przestraszyło. Powiedzieli, że wygląda mniej więcej jak E.T.
Jak co? Jak Yeti? Yeti nie istnieje. Więc no. Pamiętaj jeszcze wejść na mojego Instagrama o nazwie AIOFRANIAW. Bo tam jest nowe zdjęcie, znaczy niedawno powstało, ze Sztormem. Ten film ze Sztormem się pojawi za niedługo. Może jeszcze dzisiaj, nie wiem. Może się pojawi wkrótce, nie wiem dokładnie kiedy. W tym tygodniu na pewno. Ale czy dokładnie dzisiaj, czy jutro, to nie wiem.
He's Rambo.
Okay.
Oglądajmy dalej.
You know?
Knife.
Rambina, more like it. What was that, Rambo?
I'm gonna catch that.
Okay.
You hear that noise?
What was that?
I'm gonna catch that.
You couldn't catch that if I let you.
Dude, I got my knife right here.
<laughs> Pocket knife.
That thing's
Co to jest za fajne zwierzę? To jest jakieś coś, jakiś lemur czy coś innego, nie wiem.
Nagranie pokazuje ducha, którego jest ciężko zobaczyć.
Oglądajcie.
Kobieta filmuje ze swojego okna w sypialni, gdy zobaczyła cień, który przechodził od lewej do prawej strony.
Fajnie będzie.
Jest widoczny dzięki światłom ulicznym.
I gdzie?
Ciężko to zobaczyć, ale faktycznie coś tam jest.
Tutaj gdzieś będzie, tutaj.
Nagranie jest przerażające i bardzo możliwe, że faktycznie jest to duch albo cień wywołany przez lampy.
To będzie gdzieś... Gdzieś...
Ciężko to wyjaśnić, a wy jak myślicie?
Coś tutaj będzie. Nie widzę tego. Nie widać tego, to jakiś cień. Nie widzę cienia. Jestem albo ślepy, albo... Co? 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 Co ty tam szepczesz, sny? Co? O Boże. Serio? Kto się ma tego bać? Przecież tego to nawet moja prababcia się przestraszy. Te. Se cień zobaczyła i już. Masakra. Było coś dźwięk?
W sypialni, gdy zobaczyła cień,
Tak jest. Co?
słychać, że z nim jest jego kolega. Gdy kładzie kamerę
Coś, coś, coś.
Dobra.
Roku ta osoba wyszła do pracy, wyciągnął nową kamerę, ponieważ chciał sprawdzić, jak ona działa. I od razu złapał coś dziwnego. Po dźwięku słychać, że z nim jest jego kolega. Gdy kładzie kamerę na płocie, widać postać opisywaną jako obcy. Podczas gdy postać uciekała, słychać specyficzny głos. Następnie postanawiają uciec. Stworzenie wygląda na bardzo autentyczne. Dźwięk brzmi, jakby był podstawiony w programie. Większość ludzi, którzy to zobaczyli, powiedzieli, że jest przerażające. Wrzucający napisał w komentarzu: właśnie miałem iść do pracy moją normalną drogą, którą zawsze chodzę.
Co? Nieprawda.
Gdy coś zaczyna chodzić w parku obok, postanowiłem to sprawdzić. Na początku myślałem, że było to jakieś zwierzę albo coś podobnego. Myślałem, że ta kamera lepiej nagrywa dźwięk, dlatego brzmiał trochę tak bardzo nienaturalnie. Może dlatego dźwięk brzmi, jakby był wstawiony. Teraz zostajemy z zapytaniem, co to dokładnie było.
Right down here. It went across that way.
Zmontowany film.
I'm just gonna put the camera down right here on this pole. Dude, what the is that? Dude, look through the night vision. Look on the screen. See, what is that?
No i co? Nic się nie dzieje.
Hello?
A tu coś pobiegło.
Hey, who is that?
To niezły żart. Kiepskie to było. No co? No co ucieka ty?
Ludzie z kanału Paranormal Files prowadzą śledztwo w domu Johna Lovera w celu zbadania, czy nie ma jakiejś paranormalnej aktywności.
A tak.
Kiedy mieli już kończyć odcinek, ponieważ nic nie znaleźli, jednemu z nich się przypomniało, że zostawili trochę sprzętu w domu, więc postanowili wrócić, żeby go zabrać. Gdy szli już z całym sprzętem do samochodu, zauważyli, że ktoś ich gonił. Colin postanowił to zbadać, nawet nie chce pomyśleć, co mogłoby się stać, gdyby ich złapał. Na szczęście udało im się uciec.
Oh my god, I just ran onto the
What? Are we stuck?
To nie widzę ty, gdzie to będzie.
Stop. Are we stuck?
Man, there is a torch.
Are we stuck? No, we're good.
No, I just drove onto the log in front of us.
Gdzie to jest niby?
They're running. They're running. They're running at us.
There's someone with a light.
Oni tego nie nagrali chyba.
They're sprinting.
Is this a public road?
Mówiłem o tym, ale nie nagrali.
Yep.
Yeah.
That connects to somewhere else?
Chyba.
Yeah. He literally started sprinting.
Tego tutaj nie ma. Nie ma. No to słabo.
Dan Bell wrzucił kolejne nagranie 29 marca 2019 roku, gdy on i Rick złapali bardzo dziwne dźwięki na kamerze. Na początku mówią, że wrócili do opuszczonej posiadłości. Z zewnątrz wygląda to bardzo przerażająco, w środku jest podobnie.
Nie wierzcie w to.
Zwłaszcza, że słyszą niewyjaśniony dźwięk. Wydaje się, że w budynku nie ma nikogo innego.
To jest księżyc tam na górze.
Postanowili to sprawdzić i przeszukali każdy pokój. Nie znaleźli nikogo. Możliwe, że duch nadal nawiedza to miejsce.
Dobra, jestem z powrotem.
I want to check. I want to do a sweep up here to make sure there's nobody up here. Close that door. Close the door.
No co? Co się stanie dalej? Się słabe robi.
Hello, is there somebody back here?
Nie, nie słabo.
YouTuber Vincent Studios wrzucił film w lutym 2008 roku. W opisie jest tylko zdanie: straszne rzeczy w ogrodzie. Było widać i coś jakby uderza w kamerę, otwierając je. Dużo osób praktycznie nie.
And I don't know the, oh, there we go, the flashlight wasn't on. Alright, Jeffrey, you're gonna get around there? Camera. I was like, hey.
Aha, kolejna reklama.
Where did you see it? Okay, you say... Oh my god! Oh my god! Oh my god! What the hell was that? Oh my god.
I czemu coś tego kółka? I co?
Grupa przyjaciół siedzi w ciemności i gra w gry planszowe.
To jest...
W rogu pokoju widać humanoidalną postać, która wychodzi za przedmiotów i ucieka.
Nie, pójść... A.
Opisują ją jako postać z piekieł. Nagranie jest z lipca 2009 roku.
A, tutaj widzieliście?
Wydają się przestraszeni, raczej jest autentyczne.
Stąd tam biegła.
Postać wydaje się mieć dość dużą głowę. Możliwe, że była to maska. Możliwe też, że był to tylko ich kolega, który się przebrał. Niestety nigdy raczej nie dowiemy się prawdy.
No wiadomo, że się nie wiemy.
É, pá, tu viu essa parada aí?
Tutaj będzie, tutaj patrzcie, tutaj.
É, pá.
Będzie było mieć.
Vamos lá, vamos ver. Tu viu isso?
Albo nie. O, gdzie się je?
Peraí, vamos mostrar lá, peraí. É, pá, tu viu isso?
A tutaj było?
Caramba, caramba, cara.
Tutaj biegnie. Tutaj będzie zaraz. Widzicie, tutaj było, jest.
Także
Więc właśnie, jak to wspomniałem, więc pamiętaj o łapce w górę, o subskrypcji, ja już bym kończył ten film. Więc dzisiaj może jeszcze będzie live o 20. Więc widzimy się w następnym odcinku.